Dzisiaj z wielką przyjemnością pokażę, w jaki sposób wykonać zabieg usuwania włosów pastą cukrową, w jaki sposób przygotować skórę, aby zabieg był skuteczny, żeby był bezbolesny i bez niechcianych włosków. Zapraszam! Usuwanie włosów pastą cukrową jest nadzwyczaj delikatne i tą metodą można usuwać włosy z każdego miejsca na skórze. Ważne jest, aby pastę nakładać pod włos, a usuwać ją razem z kierunkiem wzrostu włosa, co jest korzystne dla mieszków włosowych. Przed zabiegiem przygotowuję skórę, nakładając maskę, która wspiera skuteczność zabiegu. Maska zawiera czyste formuły przetestowane dermatologicznie, które usuwają zanieczyszczenia jak magnes. Po nałożeniu czekamy, aż maska wyschnie i zmywamy ją wilgotnym wacikiem nasączonym wodą. Następnie usuwamy włoski. Nakładamy pastę pod włos, a zrywamy z włosem. Na koniec wyciszamy skórę żelem kojącym, który natychmiast wspomaga barierę nawilżającą skóry. Cały opis żelu i maski w opisie pod filmem.